Ukraińcy na czele rosyjskiej siatki sabotażowo-szpiegowskiej. No jak to jest, że po raz kolejny wypływają informacje na tematy związane z potencjalnym sabotażem i po raz kolejny mamy tam Ukraińców? Latem to także Ukraińcy dokonali włamań do wodociągów w dużych polskich miastach. Był dron nad Belwederem, była dewastacja pomnika w Domostawie, a do tego udział w szmuglowaniu imigrantów. Teraz mowa o kilkudziesięcioosobowej grupie szpiegowskiej. No i czy akcentowanie udziału Ukraińców w działaniach wspierających Rosję to już bycie ruską onucą? A może pewne kultury mają zwyczajne tendencje do działań terrorystycznych i przestępczych, no, za niewielkie pieniądze? No jeśli tak, to hejterskie etykietowanie na onuce może pomagać osłabić czujność wobec zagrożenia także ze strony Rosji. Nie dajmy robić z siebie idiotów i sekciarzy. No, nazywajmy po imieniu antypolskie działania zarówno Rosji, jak i udział w nich Ukraińców. Tylko wspólnie, ponad podziałami, twórzmy zjednoczony i świadomy zagrożeń zewnętrznych naród.